Dlaczego bycie singlem bardzo często jest uznawane za to, że osoba jest samotna? Wcale tak nie jest. Chcesz wiedzieć więcej? Posłuchaj dalej. Singiel to wcale nie jest osoba samotna. Oczywiście wiele osób, które jest samym ze względu na to, że mają depresję, tak potoczyły się ich losy życiowe, kolejny nieudany związek, boją się wchodzić w relacje. Te osoby bardzo często sobie mówią, że są samotne, więc one nie są tak do końca singlami. Bycie singlem to jest pewnego rodzaju wybór. Jedni mówią, że to jest wybór ludzi leniwych, którym nie chce się budować związku, relacji i wolą żyć sami. Inni mówią, że bycie singlem to jest pewnego rodzaju moda. A ja mówię, że bycie singlem to jest po prostu nasze życie. Tak samo jak żyjesz w związku z partnerem, z partnerką, tak samo możesz żyć jako singiel. To nie jest tak powiedziane, że mamy kanon, tato, mama, dziecko, dom, samochód, pies, kot. Jedni ludzie chcą żyć w takim kanonie i jest to dla nich dobre. Inne osoby natomiast wolą żyć w swoim kanonie, czyli takim luźnym życiu. Oczywiście single też mają dużo relacji. Mają relacje zawodowe, mają relacje rodzinne, mają relacje koleżeńskie, przyjacielskie. Wcale nie jest powiedziane, że jak ktoś jest singlem, to jest samotny. On po prostu chce decydować o swoim czasie sam. Może się wydawać, że życie singla to takie wieczne wakacje. Nie ma dzieci do wychowania, nikt ci nie mówi, kiedy masz wyrzucić śmieci, nikt ci nie mówi, jak masz układać swoje ciuchy w szafie. Ale prawda jest też taka, że to twój wybór jako singla powoduje, że możesz się poświęcić wychowaniu dzieci, pomocy dzieciom, że możesz się poświęcić, aby pomagać komuś, nie tylko mieć normalnie, jak wszyscy uważają, wakacje. Życie singla to jest takie samo normalne życie jak każdego innego człowieka. Trzeba rano wstać, coś zjeść, oporządzić dom, wyjść do pracy, zrobić swoje rzeczy, wrócić. Jedyna różnica jest taka, czy ta osoba jest i czeka na ciebie, lub ty czekasz na nią, czy tej osoby nie ma. Więc jeżeli wybrałeś życie singla, to musisz to życie chwycić za bary i czerpać z niego jak najwięcej.
Prawda jest taka, że singiel nie musi się zastanawiać, czy może pojechać na weekend w góry. Singiel się bardziej zastanawia, z kim pojedzie na ten weekend. Jeżeli chce jechać sam, to jedzie. Jeżeli nie, bierze przyjaciółkę, przyjaciela. Tak jak powiedziałem, wiele relacji koleżeńskich. Więc to nie jest znów tak, że singiel nie ma problemów. Singiel oczywiście też ma problemy. Natomiast te problemy on rozwiązuje sam w taki sposób, w jaki on chce i wtedy, kiedy on chce. Więc singiel to wybór, a nie zbieg okoliczności. Tak jak mówiłem na początku, bycie singlem to nie jest wyrok, to jest decyzja. Jeżeli podejmujesz tą decyzję, na przykład jako stan przejściowy, po nieudanym związku, czy po kolejnym nieudanym związku, to wtedy bierzesz tą odpowiedzialność na siebie za bycie singlem po to tylko, żeby odpocząć. Odpocząć, spojrzeć na świat z innej strony i może zbudować nowe relacje w inny sposób, bo budowanie relacji w ten sam sposób kolejny raz jest idiotyzmem. Nie ma sensu robić czegoś wiele razy w ten sam sposób, no bo efekt zawsze będzie dokładnie taki sam. Jeżeli singlostwo to nie jest stan przejściowy, tylko permanentny wybór, to ono daje ci dużo możliwości do rozwoju. Oczywiście musisz mieć samozaparcie w sobie, żeby tego rozwoju chcieć. No bo jeżeli go nie chcesz, no to popadasz w nostalgię, pojawia się smutek, no i za chwilę może się pojawić depresja i nagle to twoje singlostwo z wyboru stanie się niestety wyrokiem. Dlatego single bardzo często realizują wiele celów zawodowych, kulturalnych, podróżniczych. Single bardzo często są tak zwanymi globtroterami. Dlaczego? Dlatego, że biorą plecak i jadą. Nie mają tych zobowiązań, które ich by zatrzymywały w domu. No i mamy jeszcze takich singli z konieczności. Z konieczności tego, że nie potrafią zbudować relacji. Bardzo chcą, ale nie potrafią zbudować trwałej, dobrej relacji. I niestety ci singlowie mają najgorzej, bo oni wiedzą, czego chcą, a nie mogą tego dostać. I wtedy niestety bardzo często pojawia się depresja. Słuchajcie, temat singlów jest tematem rzeką. Można o nim mówić, pisać dużo. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Wam powiedziałem o rodzajach bycia singlem, o tym, co singiel może uzyskać dzięki swojemu stanowi. Jeżeli Wam cokolwiek to pomogło, bardzo się cieszę. Jeżeli chcecie czegoś więcej, piszcie komentarze. Macie maila do mnie w opisie do tego filmu, więc bardzo zapraszam do pisania, komentowania i do zobaczenia. Na razie, cześć Wam. Dzięki.